Łukasz Ostrowski, Sento Auta, witam. Astra J w hatchbacku, 2012 rok, 1.7 diesel. Śliczny brązowy kolor w metaliku. A nie ma słońca, jak mam Wam pokazać tę jego śliczność. Felgi aluminiowe, 17, opony całoroczne Goodyear. Samochód na 150-lecie Adama Opla. Czym on się wyróżnia? W środku. Ma inną tapicerkę i tak dalej. Z zewnątrz Astra jak Astra. Każda wygląda tak samo. Obchodzimy sobie samochód dookoła. No nie da rady, żeby zaświeciło, żeby ładniej było widać ten kolor. No cóż, nie można mieć wszystkiego, ale ten czas sobie wykorzystamy na to, żeby zobaczyć samochód z każdej strony dookoła. I też to uczyniliśmy. No jak wam ten brązowy pokazać, no. <laughs> No jest brązowy. Dobra, tutaj dzyndzel. Jest bagażnik. Jest apteczka pierwszej pomocy. Roletka z tyłu jest. Nie trzeba się po ty... Wróć, jąkam się, ale to poniedziałek. No i taką mamy tapicerkę materiałową i pół skóry. Z tyłu jest Isofix, z tyłu jest Korbotronik, czyli El Clasico. Dobra, wsiadamy sobie do środka. I tenże oto pojazd legitymuje się stanem licznika 191 tysięcy kilometrów. Klucze są dwa do tego pojazdu, więc jak mamy klucze, to co robimy? Palimy furmanę. O właśnie, Opel robi ciach, ciach i teraz robi ciach. No, czyli everything is under control. I teraz tak, no te 150 lat Adama Opla. <coughs> Ojejson, co oni tutaj wrzucili? Na pewno są podgrzewane fotele, jest podgrzewana kierownica, jest klimatyzacja manualna, jest samościemniające lusterko. Jest oczywiście tempomat, tutaj sterowanie radiem. Skrzynia ma biegów 6 do przodu, 1 do tyłu, jest hamulec ręczny, więc z górki się nie stoczy, miejsce na 3 napoje. No, wzór jest tapicerki taki, boczki są skórzane, ale wszyscy doskonale wiemy, że to jest skóra z plastikowej świni, czyli ekologiczna. Ale fajna jest. No. Fajna jest i musicie mi w tej materii zaufać. Podnosimy maskę.
O! O! Nie, nie. Jak znam życie, to skończę wideo, wyjdzie słońce, a jest co robić. Dobra, gdzie ty tu masz dzyndzel? Dzyndzel masz tutaj. Proszę bardzo. Jest silnik. Jest silnik. Brzdęk. Dobra. Mamy to. Astra J, 150 lat, Adam Opel. Hej.